Dzień dobry, witaj, z tej strony Kryptotiktok. Pamiętaj, że wszystko, co tutaj powiem, nie jest poradą inwestycyjną. Ja nie jestem doradcą. To, że mi się udało zarobić, to nie znaczy, że tobie się uda zarobić. Dzisiaj trochę poopowiadam o mojej jednej z lepszych inwestycji w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, którą przede wszystkim rozpocząłem i zainkasowałem, czyli sprzedałem. Nie tylko mówiłem o tym, że ile to ja nie zaro-, ile to nie zarobiłem i nie sfinalizowałem tej inwestycji, tylko kupiłem cro i sprzedałem te cro. Czyli kupiłem za jakąś tam wartość po cenie X i po załóżmy trzystu, czterystu, pięciuset procentach zacząłem to sprzedawać. I to jest, y, zysk, który już się, że tak powiem, zaksięgował. I zacznijmy trochę od początku. Y, ile jestem w krypto i dlaczego zainwestowałem w cro. W krypto jestem od dwa tysiące dwudziestego roku, od września. To były tam moje jakieś początki, zacząłem się uczyć, interesować, kupiłem pierwszego tam, pierwszą część Bitcoina, potem Ethereum, potem jakieś alty i zacząłem się coraz bardziej interesować innymi projektami. Przyszedł nowy rok, dwudziesty pierwszy, zacząłem szukać innych perełek. Yy, Wiele altcoinów zaliczyło bardzo duże wzrosty, ale, yy, taką kryptowalutą, która nie zaliczyła wzrostów, było crypto kropka com. I co to te crypto kropka com jest? crypto kropka com jest giełdą kryptowalutową, jak sama naz-, nazwa wskazuje. Z ciekawostek mogę powiedzieć, że oni wykupili domenę, na początku nazywali się Monaco, ale wykupili nazwę domeny crypto kropka com od tam jakiegoś człowieka, który ją zarezerwował już w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. I zobaczcie samą rzecz. Monako, jakby taka giełda była Monako, z niczym to mi się nie kojarzy. Yy, a oni przyjęli tą właśnie nazwę i wpiszcie sobie na przykład w Google krypto. Jaka pierwsza wam strona wys-, wyskoczy. crypto kropka com jest giełdą. Obok Binance'a moim zdaniem jed-, jest to jedna z najlepszych giełd i produktów i produkty, jakie ma. Dlaczego tak sądzę? Yy, przede wszystkim marketing. Zobaczcie sobie, czy ja wam tutaj teraz opowiem o tym. Yy, mamy początek roku, zastanawiałem się, czy zain-, się, yy, zainteresować tym. I tak, usłyszałem o tym, że crypto kropka com podpisało partnerstwo z U F C. U F C to jest największa sporty walki w Ameryce, najlepsza liga sportów walki, o tak, wyleciało mi to z głowy. Podpisali umowę partnerską z Serie A, czyli to jest liga włoska.
Pokazują się, gdy jest, załóżmy, czas się bodajże pokazuje w lidze włoskiej, tam jest crypto kropka com, logo crypto kropka com. Gdy jest V A R, czyli ten powtórka jakiejś tam akcji, tak samo pojaw-, po-, pojawia się logo crypto kropka com. Podpisali umowę partnerską z N H L. N H L, czyli Liga Hokeja. I teraz w ostatnich latach, czy w ostatnich latach, w ostatnim czasie wykupili nazwę, y, logo na stadionie Lakersów w Los Angeles. Stadion teraz się tam nie, nie wiem jak się nazywał, ale teraz nazywa się ta arena crypto kropka com. Kry-, y, ta arena jest kolebką sportu, y, tak jak u nas można powiedzieć, nie wiem, załóżmy Spodek w Katowicach, ten stadion w Chorzowie, tak samo, y, tak samo tamten stadion Lakersów teraz będzie się nazywać przez dwadzieścia pięć lat Crypto kropka com Arena. Wydali oni na to ponad siedemset milionów dolarów na dwadzieścia pięć lat. Nie na rok, nie na dwa, dwadzieścia pięć lat będzie to logo. No i pamiętam, jak dzisiaj przyszedł luty, ten dzień, w okolice tych dni, pokażę Wam dalej, jak zrobię taki zrzut, yy, z pulpitu, moje tam zakupy i tak dalej. I zastanawiałem się, czy to kupować, czy nie. Ludzie wtedy wyśmiewali się z cro, że nie rośnie, że to jest tam stablecoin. Ale ja widziałem tą wartość przede wszystkim raz, że to jest giełda. Bardzo duża giełda, bardzo dobra nazwa, rozpoznawalna, bardzo dobry marketing. Nie wiem, jeszcze raz się chyba powtórzę. Bardzo dobry marketing. I ludzie zamiast zainteresować się takim, mi się wszystko w crypto kropka com zgadzało, oprócz ceny. Ja nie rozumiałem, dlaczego ta cena jest tak niska. Przyszedł luty, dokupowałem. Potem wprowadzali tam chyba jakiś mainnet, jakiś cross-chain, coś, nie wiem, coś, coś na koniec lutego mieli jakąś akcję. Ta cena wystrzeliła tam ponad dwadzieścia centów. Ja to kupowałem osiem dziesięć centów. Wystrzeliło to ponad dwadzieścia centów. Wtedy ludzie zaczęli dopiero kupować. Oczywiście tak jest. Ludzie się nie interesują, jak jest, e, coś na początku fazy rozwoju, tylko jak jest zielono. Jak rośnie, to kupujemy, a jak spada, to sprzedajemy. To jest pierwszy, najważniejszy błąd. Chciwość. Ja wyznaję taką zasadę, to też Wam pokażę później. Ja byłem chciwy, ale przy sprzedawaniu. Jak cro wybijało ponad pięćdziesiąt centów, to ja już spojrzałem na ten wykres. Wszystkie takie, e, Wyskoki cen, silne wzrosty. Zawsze musi kiedyś przyjść odreagowanie. Zawsze po silnych wzrostach yy, przychodzą ludzie, którzy chcą to sprzedać. Musi się zrównoważyć popyt z podażą i wtedy jest odreagowanie i cena jakoś siada tam do takiej ceny, na której, na którą ludzie chcą, po prostu po takiej cenie chcą kupić. Cro wyskoczyło na dziewięćdziesiąt ponad centów. Wtedy wszyscy chcieli kupować. Na Twitterze swoim, do którego też Was zapraszam, mówię: ludzie, osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt centów było. Ludzie pisali, kiedy dwa dolary, kiedy dwa <laughs> dolary. Mi się śmiać chciało. Ja nie domyślałem się, że tak, mo-, że tak może być, że po takich wzrostach muszę, muszę być jakieś odreagowanie. No ale to przyszło tam po jakimś czasie. Yy, także tutaj już możecie zobaczyć yy, taka pod-, pierwsza podstawowa rzecz. Ja przeanalizowałem ten projekt fundamentalnie. Tam mi się wszystko zgadzało. Giełda jest bardzo spoko. Aplikacja crypto kropka com jest bardzo użyteczna. Zostań ze mną dalej, to omówię crypto kropka com aplikację i giełdę. To tam dowiesz się co i jak, jeśli chcesz się zainteresować. Można stejkować cro. To jest bardzo fajna sprawa. I teraz jeszcze opowiem o błędzie, y, niektórych ludzi. Ja poleciłem te crypto kropka com, jesteśmy z takimi znajomymi. Ja poleciłem, y, takie, y, w takiej grupce znajomym, znajomym i jeszcze jednemu znajomemu, tutaj bliższemu takiemu. Oni wszyscy powchodzili, też byli podjarani, o kurde, ale fajnie. Ja zastakowałem te cro, żeby zestakować cro, trzeba je zamrozić na sto osiemdziesiąt dni. Zastakowałem to, myślę, a ciuj, zastakuję. Przyszły potem majowe spadki. Bardzo, Bitcoin wtedy spadł na trzydzieści tysięcy, z sześćdziesięciu czterech na trzydzieści tysięcy, to był maj dwa tysiące dwudziestego pierwszego, ale to już jest historia. Ja to trochę odczułem psychicznie. Po prostu to trzeba przeżyć, żeby zrozumieć takie spadki. Mój portfel spadł o, mój portfel spadł o pięćdziesiąt procent. Yy, ale ja konsekwentnie dokupowałem między innymi cro, bo czułem, że ta cena jest nisko. To jest dwadzieścia centów, poniżej dwudziestu centów to jest wszystko nisko. I nie bałem się tam między innymi wsadzać większych kwot. Dlatego zainwestowałem tam dziesięć tysięcy złotych łącznie. Jakieś tam inne altcoiny staram się więcej nie inwestować, jak załóżmy dwieście pięćdziesiąt, trzysta, czterysta dolarów, to jest maks. Ale tutaj w crypto kropka com przede wszystkim mi się ten marketing zgadzał. I miałem tego znajomego, on ze mną zainwestował.
Pół roku, na tak samo na pół roku zamroził te cro, kupował ze mną też to po dziesięć piętnaście centów. Minęło te sto osiemdziesiąt dni, to był sierpień, wrzesień dwa tysiące dwudziestego pierwszego. I, i te cro stało też dosyć nisko, tam nie były jakieś duże wzrosty, one kosztowało dwadzieścia do dwudziestu pięciu centów, czyli tam wzrosło od naszych zakupów pięćdziesiąt procent, może drugie tyle, ale to chyba, chyba nie, by było trzeba dobrze prześledzić. I on się z tego wyprzedał. Nie był cierpliwy, jemu było mało. Skakał po innych altcoinach. A szczególnie ludzie tak patrzą. A mój projekt nie rośnie, a tamto rośnie, to kupię tamto. Tylko że w takich projektach trzeba być wcześniej. Jak już rośnie, to jest troszeczkę za późno. Trzeba się zainteresować w ogóle analizą techniczną, to też jest bardzo ważne i zrozumieć niektóre rzeczy. No i jaki on popełnił błąd? Nie był cierpliwy. Tak? Jeszcze jakby wytrzymał. Ja za-, s-, wielki rajd na crypto kropka com zaczął się listopad. Przełom października, listopada bodajże, czy tam po-, początek listopada. Crypto kropka com poszło na ponad dziewięćdziesiąt centów. A on z ręką w nocniku, znaczy już nie miał pretensji, tak, bo wyszedł z inwestycji, już nie ma co tam psioczyć, czasu się nie cofnie. I nie miał crypto kropka com. Wysiadł z tego pociągu za wcześnie. Dla niego za wolno jechał. Nie był cierpliwy, nie umiał wytrzymać. A tutaj wynagra-, wynagradzani są cierpliwi ludzie i tacy ludzie, którzy patrzą długoterminowo. O, anyways, bardzo fajne widoki. Woda na, na łąkach zamarza. No i to, to wam chciałem przekazać. Czyli przede wszystkim, a kolejną rzeczą crypto kropka com bardzo pozytywną względem innych projektów jest to, że oni mają pozytywny cash flow. Co to znaczy cash flow? Że mają przypływ pieniędzy. L-, e, liczba użytkowników w kryptowalutach raczej z roku na rok przyrasta wraz z efektem sieciowym, wraz z podłączaniem się, e, kolejnych ludzi do, do internetu, e, wraz z tą wymianą, pokole-, z wymianą pokoleń. Młodzi ludzie wchodzą na świat. Te osoby, które mają piętnaście, które miały piętnaście lat trzy lata temu, mogą już handlować. No zobaczcie, wszystkie młode osoby siedzą w telefonach. No nie oszukujmy się, taki jest trend. Stara, starsza osoba, która ma pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat, z reguły nie zainwestuje. No pewnie inwestują co niektóre osoby, ale młodsze z reguły mają Większy do tego ciąg, tym bardziej, że tutaj można zarobić kasę. Tutaj można zarobić kasę i stracić ją, tak? Ludzie też nie rozumieją tej zmienności. Ta zmienność jest bardzo dużym atutem. Na akcjach masz zmiany ceny o pięć do dziesięciu procent wartości dziennie i to jest maks. I ludzie skaczą ze szczęścia albo <laughs> wyskakują z okien. Tak? A tutaj możemy mieć na jakimś bitcoinie czy czymś, czy crypto kropka com spadki dwadzieścia do trzydziestu procent, ale można tutaj zarabiać na wzrostach czy na spadkach. Ja, ja, ja akurat tego nie praktykuję, jeszcze nie, nie ogarniam tradingu, ale tutaj takie rzeczy są możliwe. Dlatego to Ci chciałem przekazać. Zaraz przejdziemy do takiego podsumowania na ekranie. Czy moim zdaniem warto wejść w crypto kropka com? Na pewno długoterminowo opłaca się zainteresować. Takie jest moje zdanie. Dorzucić do tego analizę techniczną. Teraz jesteśmy gdzieś na pięćdziesięciu centach. Jest luty dwa tysiące dwudziestego drugiego. Przed nami może być konflikt zbrojny Ukraina-Rosja. Tylko nie wiem, co to za konflikt, jak on jest z góry zaplanowany, jest już atak. Może być dym na rynkach finansowych, może być jakiś krach, może być załamanie. I to wtedy bym szukał momentu wejścia w takie projekty. Także mam nadzieję, że było wartościowo, coś z tego podłapałeś. Ja bym się interesował. Teraz Wam pokażę filmik, yy, że fortuna wymaga odwagi. Taka była akcja crypto kropka com marketingowa na koniec dwudziestego pierwszego roku. I mam nadzieję, że coś tam, coś to Wam przyniesie do głowy jakąś wartość i zrozumiecie niektóre rzeczy i zaczniecie po prostu się interesować. Bo niektóre osoby nawet nie chcą tutaj zamoczyć nóg. A nie trzeba inwestować nie wiadomo jakich kwot, żeby się czegokolwiek tutaj nauczyć, tak? Możesz zainwestować pięćdziesiąt czy sto złotych na początek. Możesz uśredniać cenę. Tak samo ja uśredniałem cenę przy wejściu i przy wyjściu. To Ci pokażę. Ja nie spodziewałem się, że te crypto kropka com może dojść, cro może dojść do prawie dolara. Dlatego przy trzydziestu centach sprzedałem prawie pięć tysięcy cro. To był może mój błąd, ale ja jestem bardzo zadowolony, bo miałem jakąś strategię i ją zrealizowałem. A najgorszą rzeczą w krypto jest to, że załóżmy zapiszesz sobie jakąś strategię, że chcesz sprzedawać taką i taką kryptowalutę przy takich cenach. I ty wraz ze wzrostami zmieniasz swoją strategię. Ty prze-, przesuwasz ten po-, pułap swój wyjścia. I tutaj kłania się chciwość. Chcesz więcej. Mnie to też zjadło.
Trochę, troszkę. Jestem świeży, ale starałem się jakoś opanować te emocje, ale mogłem y, powychodzić z wielu altcoinów o wiele lepiej. Bo sprzedawałem tylko tam po dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści procent na górkach, ale czułem, że to może pójść do nieba, naprawdę. I to mnie zgubiło. A czy pójdzie? No zobaczymy. Tutaj Wam teraz pokażę filmik i przeniesiemy się do pulpitu. Tam Wam pokażę Excela. Omówię jeszcze crypto kropka com, program referencyjny, jeśli chcecie dołączyć. I przechodzimy sobie właśnie do tego. Abstrahując odnośnie giełd, to jeśli chcesz założyć konto na Binance, czyli największej giełdzie kryptowalutowej, to tutaj na górze podlinkuję Ci link do poradnika do Binance'a, jeśli chcesz tam założyć konto i skorzystać z mojego reflinku, będziesz mieć wtedy niższe opłaty transakcyjne i ogólnie to będzie korzystniejsze, aniżeli jakbyś wszedł bez reflinku. I tutaj za chwilę podlinkuję Ci też, jak doładować crypto kropka com przez Revoluta i jak doładować yy, Binance'a przez Revoluta. Tylko musisz jeszcze sprawdzić, czy to oby na pewno działa, ale możesz wysłać małą kwotę i wtedy się dowiesz, czy to jest jeszcze, yy, czy to jeszcze działa, bo to nagrywałem około dwóch, trzech miesięcy temu, a tutaj cały czas wszystko się zmienia w krypto. Także jeśli to Cię interesuje, to przejrzyj sobie.
History is filled with almosts, with those who almost adventured, who almost achieved, but ultimately, for them it proved to be too much. Then there are others, the ones who embrace the moment and commit. And in these moments of truth, these men and women, these mere mortals, just like you and me, as they peer over the edge, they calm their minds and steel their nerves with four simple words that have been whispered by the intrepid since the time of the Romans. Fortune favors the brave.
Mam nadzieję, że był to dla Ciebie wartościowy film i cokolwiek coś z tego wyniesiesz, zapamiętasz, jakie ludzie popełniają błędy, bo chciwość tutaj jest największym błędem w kryptowalutach. I tak jak było w tej reklamie, że fortuna wymaga odwagi, szczęście sprzyja ogólnie odważnym. Takie, taka jest maksyma w życiu, tak? Jeśli Ty stoisz biernie, to niczego nie osiągniesz, a jeśli podejmiesz rękawice, podejmiesz tutaj wyzwanie, to jest szansa naprawdę w kryptowalutach coś osiągnąć.
Także mam nadzieję, że to było bardzo wartościowe. Edukuj się, bo kryptowaluty to nie jest hazard. Tutaj w większości trzeba być bardzo dobrze wyedukowanym. W ten sposób zwiększasz prawdopodobieństwo większego zarobku. No i tutaj zobacz, zobaczcie sami, jak, jakiego Excela zrobiłem i jak wchodziłem w te cro. Tak jak mówiłem, kupowałem partiami po zero przecinek osiemdziesiąt siedem centów, zero przecinek osiemdziesiąt dziewięć. Tutaj macie koszt, możecie to sobie prześledzić. Tu macie datę i ilość. Łącznie kupiłem dwadzieścia tysięcy cro. I średnia cena zakupu wyszła trzynaście centów. To był mniej więcej ten okres i tutaj jeszcze trochę dokupowałem. Przyszedł listopad, przyszły paraboliczne wzrosty. I przy tych parabolicznych wzrostach powoli wychodziłem z pozycji. I co mogłem, co, co źle zrobiłem? Może na początku za dużo się wyprzedałem, no ale moim zdaniem taką strategię przyjąłem. A jaki był mój największy błąd? Że tutaj się bałem. Tutaj jak było tanio, ja się bałem, a z reguły ludzie tutaj są chciwi, a powinni być tutaj, w tym miejscu chciwi. Tutaj, w tych miejscach. To nie jest porada inwestycyjna, ale takie ogólnie powinno, powinno być założenie. I zobaczcie, tak sami partiami wychodziłem z tego cro. Średnia cena moja wyjścia wyszła pięćdziesiąt jeden centów. Może nie jest to idealnie, bo akurat jesteśmy w tym miejscu, ale ja nie wiedziałem, jak się rynek zachowa, tego nie można przewidzieć. Yy, także i jeszcze druga sprawa jest to, że nie sprzedałem całego cro, nie. To jest też jeden z większych błędów. Zostawiłem sobie pięć tysięcy cro i to mam zastejkowane i nie trzeba koniecznie tego stejkować na giełdzie. Aczkolwiek dla początkujących osób to jest o wiele prostsze. Ja mam to zastejkowane na portfelu Keplr, do którego tutaj Wam może na górze podrzucę link. I to mam oprocentowane na piętnaście procent. Codziennie dostaję odsetki i czas tutaj od stejkowania to jest dwadzieścia jeden dni. W przypadku crypto kropka com to jest sto osiemdziesiąt dni, dlatego tam to jest dosyć to troszkę bardziej ryzykowne. Dostałem też pięćset dwadzieścia sześć cro, wtedy w lutym poleciłem temu jednemu znajomemu i on spełnił warunki. Jeśli Ty chcesz założyć konto na giełdzie, to na dole znajdziesz link polecający do giełdy. Odnośnie aplikacji to nagram oddzielny film. I zobacz, on zastejkował wtedy bodajże pięć tysięcy cro. <clears throat> Zastejkował pięć tysięcy cro, teraz pięć tysięcy cro to jest razy pięćdziesiąt centów, to jest dwa i pół tysiąca dolarów, no to jest dużo. Ale wtedy jak to stało osiemdziesiąt centów, to nie jest, to, to nie było tak jeszcze strasznie dużo. I w zależności, czy się zarejestrujesz z mojego linku i ile byś cro zastejkował, no to możemy dostać od dziesięciu nawet do dwóch tysięcy dolarów, ale to byś musiał pięć milionów cro zastejkować. Także jeśli chcesz skorzystać, oni mają program referencyjny prawdopodobnie z czasem.
Gdy crypto kropka com złapie wiatr w żagle i będzie naprawdę bardzo duża ilość, a sporo osób się przyłącza, no to oni to zlikwidują, bo to nie będzie trwać wiecznie. To jest tylko na początku. I tutaj możesz sobie zobaczyć, stejkowałem te cro właśnie od lutego i też się trochę tego nazbierało, dlatego ten staking jest taki właśnie fajny. Stejkowałem to od lutego do listopada i codziennie dostałem dwa przecinek siedemdziesiąt trzy cro. dwa przecinek siedemdziesiąt trzy cro i tam, a nie mam tego, sorry, nie, nie skopiowałem, dobra, już tego nie będę dogrywać. No możecie sobie podzielić, yy, policzyć dwa przecinek siedemdziesiąt trzy cro od lutego do listopada, ile cro dostałem. To chyba było około tysiąca cro bodajże. A nie, sorry, tutaj mam, tutaj mam. Od początku yy, za stake dostałem siedemset trzydzieści cztery, yy, za referale od tego jednego znajomego pięćset dwadzieścia sześć i jeszcze kupowałem cro za superchargery, ale to też nagram o tym następny film. Także łącznie zdobyłem ponad tysiąc cro w darmowych akcjach. Czyli jakby to doszło do jednego dolara, w to wierzę, to, to będzie warte ponad cztery tysiące złotych. Także jeśli było wartościowo, jeśli coś z tego wyjąłeś, to ba-, będzie mi niezmiernie miło, jeśli zostawisz łapkę, komentarz i udostępnisz to. No i zostawisz subskrypcję z dzwoneczkiem oczywiście. Że coś podziałamy w tej materii, może coś razem osiągniemy. I oczywiście zapraszam na moją grupę na Telegramie Kryptotiktok, tam, tam dzielę się informacjami. Także Kryptotiktok, wrzucam newsy i tak dalej. Także tutaj serdecznie Cię zapraszam, też sporo darmowej kasy jest. Także dzięki i do następnego razu.